U dzieci najlepszym sposobem zapobiegania próchnicy jest współdziałanie rodziców i stomatologa. Takie zapobieganie polega na częstych wizytach kontrolnych. U dzieci zaleca się najczęściej wizyty co trzy miesiące. Wizyta taka jest, jeśli nic się nie dzieje, miła i przyjemna. Jeśli coś zaczyna się dziać, cokolwiek, wtedy te wszystkie zmiany czy ubytki nowo powstałe są wyłapywane tak wcześnie, że nawet jeśli trzeba opracowywać ubytek, czyli wkraczamy z bardziej inwazyjnym działaniem, to nie jest to tak bardzo dla dziecka męczące. Dbać o zęby muszą koniecznie rodzice. Ważne, żeby rodzice mieli świadomość tego, że mycie zębów u takiego malucha, kiedy już się pojawiają zęby, nie spoczywa obowiązek na, na tym maluszku, który sam nie jest w stanie dokładnie wyszczotkować zębów, tylko rodzice muszą nawet do wczesnego wieku szkolnego yy, pomagać dziecku w szczotkowaniu. Dziecko owszem, może samo szczotkować, jednak rodzice muszą ten proces nadzorować i kontrolować jego wydajność. Dodatkowym sposobem zapobiegania próchnicy jest oczywiście fluoryzacja. Fluoryzacja taka przeprowadzana w szkołach jest owszem przydatna, ale także duże znaczenie ma fluoryzacja przeprowadzana w gabinecie, profesjonalna fluoryzacja, kiedy na zęby nakładany jest lakier fluorkowy. Wbudowuje się fluor w szkliwo. W ten sposób to szkliwo staje się mniej podatne na ataki kwasów próchnicowych i przez to zęby są bardziej wzmocnione i chronione przed próchnicą. Ważnym też czynnikiem, który zapobiega powstawaniu próchnicy, jest dieta. Ważne, żeby rodzice pilnowali i nadzorowali to, ile dziecko spożywa cukrów w ciągu dnia. Wiadomo, słodkie przekąski są miłe i przyjemne, jednakże rodzice muszą kontrolować to, jak często dziecko spożywa coś słodkiego i coś między posiłkami. Jeśli dziecko co pół godziny zaczyna coś jeść, czy to jest, czy to jest normalny posiłek, czy to jest przekąska słodka, to w jamie ustnej powstają kwasy próchnicotwórcze, które oddziałują na zęby około pół godziny. Czyli jeżeli dziecko za pół godziny znowu zaczyna jeść coś słodkiego, jakąś przekąskę, te kwasy, ślina nie ma w czasu, żeby te kwasy zneutralizować. Więc jeśli chcemy dziecku zafundować jakiegoś batonika, czy coś słodkiego, czy jakiś słodki napój, warto łączyć te przyjemności z głównymi posiłkami i ograniczać ilość przekąsek. Ważne też, żeby dziecko nie spożywało zbyt dużo papkowatych pokarmów.
Owszem, na początku papkowate pokarmy są elementem diety, kiedy dziecko szczególnie nie ma zębów, jednak kiedy zaczynają się wyrzynać zęby, należy też stymulować proces żucia, bo to powoduje stymulację rozwoju kości, szczęk i całego uzębienia, więc nie należy od, um, cały czas stosować papkowatych pokarmów. Dodatkowo one obklejają zęby, niekoniecznie um, dziecko jest w stanie dobrze je doczyścić po spożyciu takiego pokarmu i może to powodować bardzo szybki rozwój próchnicy.